Dobry wieczór. <clears throat> Godzina dwudziesta, więc spotykamy się na medytacji. Dzisiaj będzie medytacja alfa. Zaprojektowana jest po to, aby pomóc Ci wejść w stan głębokiego relaksu i otworzyć umysł na pozytywne myślenie. Znajdź ciche miejsce, w którym nikt Ci nie będzie przeszkadzał. Usiądź wygodnie lub połóż się. Zamknij oczy i pozwól ciału się rozluźnić. <clears throat> Zacznij od głębokiego, spokojnego oddechu. Weź wdech przez nos, licząc do czterech. Wstrzymaj oddech na jeden, dwa i powoli wypuść powietrze przez usta, licząc do sześciu. Powtórzmy cykl trzy razy, koncentrując się na uczuciu relaksu, które rozchodzi się po Twoim ciele z każdym wydechem. Wyobraź sobie, że stoisz na plaży. <clears throat> Słońce delikatnie ogrzewa Twoją skórę, a ciepły piasek masuje stopy. Słyszysz łagodny szum fal i odgłos wiatru muskającego liście palm. Każdy dźwięk sprawia, że czujesz się coraz bardziej spokojny. Teraz skup się na swoim oddechu. Wdech, energia i spokój. Wydech, napięcie opuszcza ciało. Wyobraź sobie, że wraz z każdym wydechem Twoje ciało staje się coraz lżejsze. I oddychamy kilka razy.
Teraz wyobraź sobie, że idziesz ścieżką w głąb pięknego lasu. Z każdym krokiem odliczasz od dziesięć do jeden. Przy każdej liczbie czujesz, jak twoje ciało staje się coraz bardziej zrelaksowane. Dziesiąty, jesteś świadomy swojego ciała. Dziewiąty, twoje ramiona stają się luźniejsze. Ósme, mięśnie twarzy się rozluźniają. Siódme, twoje nogi czują lekkość. Szósty, oddychasz swobodnie. Piąty, czujesz, jak umysł uspokaja się. Czwarty, myśli stają się ciche. Trzeci, wchodzisz w stan głębokiego spokoju. Drugi krok, jesteś całkowicie obecny w chwili. I ostatni, w pełni zanurzasz się w stanie alfa. Teraz wyobraź sobie, że siedzisz nad jeziorem. Woda jest spokojna, a jej powierzchnia odbija błękit nieba. Każda myśl, która przychodzi, jest jak liść unoszący się na wodzie. Obserwujesz ją, ale nie trzymasz się jej. Pozwól, aby umysł skupił się na jednej afirmacji. Jestem spokojny. Moja energia płynie swobodnie. Mój umysł jest otwarty na pozytywne zmiany. Powtarzaj tę afirmację w myślach lub na głos, jednocześnie oddychając powoli i równomiernie.
Kiedy będziesz gotowy, zacznij powoli wracać do rzeczywistości. Policz od jeden do pięciu. jeden. Zaczynasz odczuwać swoje ciało. dwa. Czujesz podłoże, na którym siedzisz lub leżysz. trzy. Twoje myśli stają się bardziej świadome. cztery. Czujesz przypływ energii w swoim ciele. pięć. Otwórz oczy. Wróć do tu i teraz. To już koniec tej medytacji i na koniec jeszcze powiem, że, że warto praktykować tę medytację regularnie, aby wzmocnić swoją zdolność do relaksacji i pozytywnego myślenia. Możesz także włączyć spokojną muzykę lub dźwięki natury, aby pogłębić doświadczenie. Bardzo dziękuję za Państwa obecność i wysłuchanie tej medytacji. Jeśli się podobało, to proszę polubić i subskrybować naszą telewizję Iskra Życia T V. Dziękuję za komentarze. To właśnie ta medytacja była zasugerowana przez kilka osób. Czekam na kolejne propozycje. Spotykamy się jutro o godzinie dwudziestej na kolejnej medytacji. A dzisiaj Państwu bardzo dziękuję. Życzę spokojnego wieczoru i do usłyszenia. Mówiła Ewelina Ebenberger.